Dzień dobry, witam ponownie na kanale Pani od Psychologii. Dzisiaj przychodzę do Was z materiałem dotyczącym braku zaangażowania. Jakie są 4 sygnały, które powinny tutaj świadczyć o braku tego prawdziwego zaangażowania w związku. Jeśli takie treści Was interesują, zapraszam na materiał. Jeśli kiedykolwiek w związku, w relacji z partnerem zdarzyło Ci się zastanawiać, czy ta osoba jest w relacji ze mną w pełni, czy ten związek ma przyszłość, czy jesteśmy tak samo silnie w tym, czy jesteśmy zaangażowani porówno. No właśnie, jeśli coś takiego już trapi i budzi wątpliwości, jest duża szansa, że coś może być na rzeczy i warto tutaj troszkę bliżej przyjrzeć się właśnie temu zagadnieniu, jakim jest zaangażowanie. Bo w wielu związkach po tych szalonych momentach zakochania przychodzi taki moment sprawdzam. Dla wielu par to jest taka sytuacja, kiedy no właśnie zastanawiają się, czy to, co mają, jest na lata, czy to jest coś trwałego, czy są tak samo zaangażowani. To jest pytanie, które bardzo racjonalnie powinno się pojawić. No, czy będzie z tego coś poważnego? Jednak jeśli coś budzi wątpliwości, coś tutaj nie gra i z tyłu głowy są takie myśli powątpiewania, to może właśnie, żeby uniknąć tego bolesnego rozstania, żeby oszczędzić sobie smutku i rozczarowań, warto zareagować w porę. I ten materiał może Ci w tym pomóc. Pierwszy taki sygnał świadczący o braku zaangażowania to niechęć względem rozmów o przyszłości, wręcz unikanie tego typu tematu. I teraz wspólna wizja przyszłości to jest temat bardzo wrażliwy, taki subtelny. Myślę, że tutaj jest dużo niuansów i właśnie takich odcieni szarości właśnie w tym całym temacie. Jednak jest to też bardzo ważny czynnik świadczący o tym, że jesteście w tym na poważnie. Najzwyczajniej mówicie o przyszłości i nie boicie się budować tą wizję razem, kiedy jesteście w relacji w pełni. Jednak kiedy zadajesz takie konkretne pytania o przyszłość swojemu partnerowi i słyszysz odpowiedzi w stylu a zobaczymy, jakoś to będzie. Jest duża szansa, że są to jednak odpowiedzi wymijające. I teraz z jednej strony, bo wspomniałam, że jest dużo niuansów, to właśnie z jednej strony jest tak, że ważne jest to, co mamy tutaj przed sobą, co jest tu i teraz, ale z drugiej strony chciałoby się wiedzieć, co jest przed nami, jakby dokąd zmierzamy, czy cały ten związek ma jakiś cel. A unikanie wspólnych zobowiązań to jest główny fundament tego problemu, bo żeby tutaj posłużyć się prostymi przykładami, wyobraźmy sobie sytuację, gdzie w związku chcesz zaplanować wspólnie uczestnictwo w jakimś warsztacie, który ma odbyć się za kilka miesięcy. Z takim wyprzedzeniem, powiedzmy, trzeba się zapisać, a słyszysz, no nie wiem, może lepiej nie.
Skąd takie wątpliwości? Albo z drugiej strony jesteście zaproszeni jako para na ślub znajomych, a to wydarzenie jest w przyszłym roku. No i też słyszysz w odpowiedzi, no nie wiadomo, zobaczymy. To są takie drobnostki, ale one jednak mogą mieć tutaj jakieś głębsze podwaliny. I teraz każda para ma mniej lub bardziej przewidywalny styl życia. Dlatego też jest to tak trudna do tutaj złapania kwestia, ale chodzi mi o pewną tendencję. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, bo właśnie ten unikowy styl odpowiadania w pytaniach o przyszłość to jest ten sygnał numer 1. Żeby jeszcze tutaj dorzucić niestety do tego problemu, muszę poruszyć jeszcze jedną kwestię w obrębie tego punktu. Co dzieje się w sytuacji, kiedy jedna z osób w związku ma już wyklarowaną całą wizję po prostu na następną dekadę Was jako właśnie tutaj narzeczeństwa, małżeństwa, już po prostu wszystkie elementy są dopracowane i imiona dla dzieci wybrane. I teraz problemem może być to, że taki plan pojawia się na przykład po miesiącu randkowania. Sytuacja jest nieadekwatna. A z drugiej strony również problematyczne może być to, kiedy nawet naturalnym tokiem rzeczy ktoś już takie plany snuje, bo związek jest na zaawansowanym etapie, ale ta druga osoba też nie jest w stanie dotrzymać kroku, więc można tutaj powiedzieć, że z takim zaangażowaniem w związku jest trochę jak z dobrym tańcem. Do tanga trzeba dwojga i trzeba dotrzymać tempa. Drugi problem, który chciałabym omówić, to skupienie na szybkich przyjemnościach. O co tutaj chodzi? Chodzi mi o robienie wielu rzeczy tu i teraz, szybkich, małych. To jest sytuacja, gdzie w związku dopamina wręcz kipi. Jest sporo atrakcji, czujecie, że w ogóle grafik napięty do granic możliwości, na nic nie macie czasu. Nie macie też prawdopodobnie czasu na spokojną rozmowę w cztery oczy. I tutaj tkwi cała istota problemu, bo co ciekawe w takiej sytuacji dużo wiemy o zachowaniach partnera, ale bardzo mało na temat jego prawdziwych poglądów. Czemu na początku powiedziałam, że dzieje się dużo rzeczy małych? No właśnie, bo nie ma tutaj tych większych decyzji. Nie ma snucia planów odnośnie mieszkania razem, odnośnie jakiejś wymarzonej podróży. Dużo jest atrakcji, ale wszystko tak jakby dzieje się last minute, trochę tak na ostatnią chwilę. Nie ma tego głębokiego zaangażowania, które właśnie pchałoby Was do tutaj podejmowania tych dużych decyzji. Dlaczego sytuacja jest tak podchwytliwa? Bo tutaj mamy trochę taki konflikt między współczesną wizją rozrywki, spontanicznością, a właśnie czymś, co takim pustym związkiem. Więc z jednej strony chcemy się dobrze bawić, ale z drugiej strony nie mamy tutaj nic więcej. I trochę tak balansujemy między kimś, kto jest takim wyzwolonym człowiekiem, takim wolnym duchem, kimś otwartym, a lekko duchem, który nie potrafi się zaangażować i granica jest bardzo cienka, więc właśnie dlatego to skupienie na szybkich przyjemnościach, na atrakcjach na zachowaniach, ale niewiele wiedząc o poglądach. To jest drugi sygnał świadczący moim zdaniem o braku zaangażowania w związku. Trzeci sygnał, który tutaj będzie moim zdaniem też zapowiadał brak zaangażowania, nazwałam ten związek to chwilowy przystanek. Co tutaj mam na myśli? Związek, który działa jako taki krótki rozdział w życiu, taki epizod. To jest coś dobrego dziś, ale nie jest powiedziane, że będzie jeszcze tutaj przydatne jutro. I teraz trochę wspomniałam już o tej dobrej zabawie. No właśnie, tutaj często będzie ten partner powtarzał, ale tak dobrze się ze sobą bawimy. No właśnie, czy to oznacza, że tylko tyle chcemy? Tylko dobrze się ze sobą bawić? Okej, fajnie jest mieć tutaj dużo frajdy i zabawy w związku, oczywiście, ale czy to jest wszystko i tylko to, na czym nam zależy? I teraz taki bardzo, moim zdaniem, klasyczny, wręcz książkowy przykład może świadczyć o braku zaangażowania i że ten związek to chwilowy przystanek, więc nie inwestuje właśnie ten partner niezaangażowany wysiłku i zaangażowania w taką relację. To taka sytuacja, gdzie my dzielimy się jakąś taką osobistą anegdotką, jakimś doświadczeniem życiowym, które nas ukształtowało, czymś takim może ważnym z dzieciństwa. I może nawiązujemy do tego w rozmowie po kilku dniach, tygodniach i widzimy, że tutaj nie klika, tak jakby nie ma tego wspomnienia właśnie w partnerze, że tak jakby nie słyszał tej historii z naszych ust kilka dni temu. I to powinien być ogromny znak ostrzegawczy. To jest właśnie taki definiujący moment, bo to z dużym prawdopodobieństwem oznacza, że partner najzwyczajniej nie słucha, jesteśmy tutaj tylko na chwilę, a ten związek to taki przystanek. I druga kwestia, którą też warto tutaj poruszyć właśnie w kontekście takiego bycia na stałe i trwałe w tej relacji albo nie, to to, że jesteśmy w tym na dobre i na złe. Bo w takim związku, który jest tylko przystankiem do czegoś innego, pewnie możemy przetańczyć całą noc i pewnie jest bardzo wesoło, ale kiedy robi się smutno, partner znika. I to właśnie powinno świadczyć o pewnym braku zaangażowania, bo te dobre relacje, te trwałe związki idą przez życie właśnie przez górki i dołki. To nie tylko celebracje i imprezy, ale też bycie ze sobą właśnie w tych gorszych momentach. Czwarty już problem, który chciałabym dzisiaj omówić, to brak zaangażowania jako radzenie sobie z odrzuceniem. To będzie trochę taki przewrotny punkt, ale mam nadzieję, że jasno uda mi się to wyjaśnić. Chodzi o takie nastawienie w stylu lepiej się nie angażować, bo wszyscy i tak się rozstają, rozwodzą, ja nie mam szczęścia w miłości, to co się będę angażować.
I teraz wymówek może być sporo, jednak jest pewien wspólny mianownik, bo to jest taka trochę emocjonalna asekuracja. I tutaj taka osoba nie będzie się angażować, bo nie chce się wystawiać na ryzyko złamania serca. Więc to będą znowu wszystkie takie unikowe zagrania. To będzie to skupienie na atrakcjach, na tej dopaminie, na takim typowo hedonistycznym stylu życia, bo nie ma tutaj miejsca na coś poważniejszego. Taka osoba będzie unikać czegokolwiek, co już robi się poważne, co już tutaj będzie wiązać na dłuższy dystans, bo właśnie w taki asekuracyjny sposób podchodzi do związków. I tutaj bardzo prosty przykład może świadczyć o tym, że osoba, która ma taki brak zaangażowania, nie chce brać rad partnera pod uwagę. Więc jeśli nawet wie, że potrzebuje tutaj z jakiegoś obszaru skonsultować się z kimś z otoczenia i wie, że partner ma doświadczenia w takich obszarach, to i tak pójdzie po poradę do ludzi z pracy, czy to właśnie innych znajomych, bo najzwyczajniej nie chce tutaj brać tego słowa partnera na serio. Dlaczego tak się dzieje? Może być tak, że znowu nie chcę rozwiązań, które pochodzą od tego partnera, bo myśli sobie, i tak się rozstaniemy. No to tutaj podejmę decyzję w związku z radą tej osoby i będzie mi o tym przypominać. I to mogą być nawet tak trywialne rzeczy jak nie kupię z tobą kanapy do mojego salonu, czy nie chcę, żebyś pomagała mi tutaj w wyborze na przykład mieszkania. Nie chcę, żeby ten wybór przypominał mi o tobie, kiedy związek się rozpadnie, a że się rozpadnie, to pewne. Więc jest to taki związkowy pesymizm, taki wręcz defensywny pesymizm. Straszna sprawa i wydaje mi się, że taka osoba właśnie widzi zaangażowanie jako dokładanie sobie problemów na przyszłość. Myślę, że ten czwarty punkt trochę taką klamrą spina te wcześniejsze i on może być właśnie takim podsumowującym tutaj elementem właśnie sygnałów świadczących o braku zaangażowania w związku. To były już wszystkie 4 punkty, które przygotowałam dla Was dzisiaj. Dajcie mi proszę znać w sekcji komentarze, czy spotkaliście się właśnie z podobnymi wzorcami zachowań, czy może Waszym zdaniem o braku zaangażowania świadczą jeszcze inne elementy, co dorzucilibyście do tej listy. Jestem bardzo ciekawa. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!